Cześć. Widzicie mnie dobrze? Mam nadzieję, że tak, bo dzięki temu możecie zobaczyć, czy jestem dzisiaj wesoła, możecie zobaczyć, jaki zrobiłam sobie makijaż, w jakim jestem otoczeniu, a nawet to, że mam włosy w lekkim nieładzie. A teraz zamknijcie oczy. Zamknijcie oczy i posłuchajcie przez chwilę mojego głosu. Jak myślicie, jestem dzisiaj wesoła czy smutna? Jestem poważna, czy mam raczej nastrój zabawowy? Tego wszystkiego możecie się dowiedzieć właśnie z tego, w jaki sposób brzmi mój głos, w jaki sposób mówię. To bardzo ważne. I to jest bardzo ważne, kiedy zapraszacie gościa do swojego podcastu albo wybieracie bohatera do swojego reportażu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, jak sprawdzić wcześniej, jak będzie brzmiał Wasz gość w podcaście albo bohater w Waszym reportażu, zapraszam Was na facebookowego live'a, który odbędzie się na stronie Torba Reportera, reportaż w praktyce. Tego live'a poprowadzę razem z moją koleżanką Hanną Bogoryja-Zakrzewską, z którą razem pracujemy w studiu reportażu i dokumentu Polskiego Radia i razem prowadzimy bloga Torba Reportera. Zapraszam Was we wtorek po godzinie 21.10. Do zobaczenia.